Na pierwszym święconym śniadaniu wielkanocnym,
Pobłogosław ten chleb i wszystkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie. Błogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodzinnym.
którą słyszycie, która towarzyszyła nam podczas kieleckiej Drogi Krzyżowej. W bukiecie srebrzyste, wiosenne.
To dzięki Wojewódzkiemu Domu Kultury i Caritas i, i ludziom dobrej woli i takim z gestem pierwszy raz. No i myślę, że od tego dnia będziemy tworzyć już taką tradycję, zwyczaj, żeby można było zjeść, ci ludzie samotni, biedni, bezdomni mogli zjeść śniadanie świąteczne i sprawić im jakąś radość. No, wiemy dobrze, że potrawa, prawda, stół też jest radością i dlatego też te, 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 te potrawy na stole powinny ich, że tak powiem, zadowolić, i, ale nie chcę tego odrywać właśnie od świąt Wielkanocy, dlatego no jakby impulsem, źródłem tej inicjatywy to, to są przeżycia świąt wielkanocnych.
Już.